Bzdury. Brednie. Tuż obok przy szajsie. Taka sztampa. Tam taki obyczaj. Rumcajs. Nie rozśmieszaj mnie, ty Rumcajsie. Z ciebie wojak, jak ja baletnica. Brzuch mnie boli ze śmiechu, gdy słyszę twoje bajdy. W nich mocna przesada. Taki tygrys, ba, nawet tygrysek. Czy ta lejdy twa wie, o czym gada? Wciąż przed Tuskiem w usłużnych pokłonach pierwszy klakier z długiej kolejki. Taki tygrys jak inny, Siemoniak, Szwejk zwyczajny. Od teraz dwa Szwejki. Obaj tacy wielcy i zacni. Co tygryska po wszystkim tym spotka? Melepeta i nieudacznik. Jaś Pierdoła. Tuska maskotka.